Matura w 5 minut dla kandydatów na kierunek Mechanika i budowa maszyn energetycznych na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura 2021, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 31. Funkcja liniowa f przyjmuje wartość 2 dla argumentu 0, a ponadto f dla 4 minus f dla 2 jest równe 6. Wyznacz wzór funkcji f. Funkcja liniowa f dla dowolnej liczby rzeczywistej x ma ogólną postać a razy x plus b. Zadanie sprowadza się do wyznaczenia wartości współczynników a oraz b na podstawie dostępnych informacji. W pierwszej informacji podano, że dla x równego 0 funkcja przyjmuje wartość 2. Podstawiamy więc 0 pod x do ogólnego równania funkcji liniowej. Dostajemy a razy 0 plus b, co ma być równe 2. Oczywiście a razy 0 daje 0, a zapis upraszcza się do postaci b równe 2. W ten sposób obliczyliśmy wartość współczynnika b. Na tym etapie wiemy już, że funkcja f ma postać a razy x plus 2. Wykorzystujemy teraz drugą informację. Najpierw podstawiamy do aktualnego wzoru naszej funkcji x równy 4, a potem x równy 2. Dla x równego 4 dostajemy wyrażenie 4 razy a plus 2. Z kolei dla x równego 2 mamy 2 razy a plus 2. Odejmujemy teraz jedno wyrażenie od drugiego, zgodnie z informacją w treści zadania. Dostajemy 4a plus 2 minus w nawiasie 2a plus 2. Ta różnica ma być równa 6. Z utworzonego równania można obliczyć niewiadomą a. Porządkujemy wyrażenia po lewej stronie. Przed nawiasem mamy znak minus, więc żeby opuścić nawias, musimy zmienić znaki wszystkich wyrażeń w nawiasie na przeciwne. Następnie wykonujemy działania. 2 minus 2 daje 0, natomiast 4a minus 2a jest równe 2a. Po lewej stronie równania zostaje 2a. Po prawej stronie mamy liczbę 6. Dzielimy obydwie strony równania przez 2 i dostajemy a równe 3. Funkcja liniowa ma zatem postać 3 razy x plus 2 i to jest rozwiązanie zadania.